Robimy ranking. Kurde, mucha mi tu lata wszędzie. Ranking papieru toaletowego. E, no, taki to dziesiątka. Liściem dziewiątka. <laughs> Nie no, w sumie ciekawe, damy piąteczkę. Kto to jest? Nie wiem, fajny nadruk. Czwóreczkę dajemy. O, z brokatem. Myślę, że no nie będzie to za przyjemne. Siódemka. Czarny. Nie no, w sumie ładny. Jakbym miała mieć e, swój własny dom i miałabym mieć taki papier, to bardzo ładny. <laughs> O, to damy na trójeczkę, fajne. Mm, chusteczki Pampers, no na szósteczkę damy. Nie, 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 nie. Ósemka. I uwaga na jedynkę. Bardzo ciekawe. Tak wygląda mój cały ranking.